Witajcie! Dzisiaj przygotuję dla Was ciasto z andrutów z krówką do przygotowania w 5 minut. Zaczynamy od ubicia śnieżki wedle przepisu, bądź też śmietany kremówki, jeżeli tak wolicie. Śnieżka wchłonie się w andruty i będzie je nawilżać i dawać delikatny posmak, natomiast śmietana kremówka pozostanie w stałej konsystencji, jak wiadomo, jak śmietana, jak krem. Na pierwszego andruta nakładamy masę krówkową. Rozsmarowujemy bardzo cienką warstwę, ponieważ to i tak wyjdzie bardzo słodkie ciasto. Ja sobie często pomagam właśnie łopatką do ciasta. Smarujemy dosłownie tak tylko, aby wypełnić te wgłębienia w andrucie. Każdy fragment był w miarę równolegle wypełniony. Na tego andruta nakładamy kolejnego. One nam się ze sobą skleją. Na niego dajemy kilka kleksów śnieżki bądź śmietany po to, aby załagodzić nieco ten słodki smak i będziemy to tak naprzemiennie przekładać. Na tą warstwę, w moim przypadku ze śnieżką, nakładam kolejnego andruta, na którego nałożę ponownie krówkę, na którego nałożę kolejnego andruta, znowu kleksy ze śmietany i kolejny andrut. Już dochodzę do końca mojego ciasta. Został mi przedostatni andrut, na którego nałożyłam śnieżkę. Na niego nałożyłam kolejnego andruta i wyłożyłam resztę masy krówkowej. Rozsmarowałam ją równolegle i mogę już podawać ciasto. Kroimy ciasto na kawałeczki i serwujemy. Tak wygląda nasze ciasto z andrutów i masy krówkowej. Jest bardzo słodkie i na pewno powinno wszystkim zasmakować, a jego <laughs> największym atutem jest fakt, że można je zrobić dosłownie w 5 minut. A po więcej przepisów zapraszamy na www.jedzonko.blogspot.com. Życzymy smacznego. Zapraszamy również do polubienia nas na Facebooku, a także do subskrypcji naszego kanału YouTube. Pozdrawiamy!